No dobra, to ja sobie postawię tę konstrukcję. Dobra. To ja postawię sobie tę konstrukcję i będzie... No dobra, o nie, no coś jest nie tak. Ta gra nie działa. Ona jest zepsuta. To jest pewnie jakiś bug. Muszę zrobić kombinację, wejść do menu i zadziała. Nie, nie zadziała. Cóż, no gra jest zepsuta, no o co chodzi? Witam wszystkich, gra nie jest zepsuta, jak najbardziej jest to jeden z jej elementów, o którym opowiem wam później. Zanim to jednak zrobię, przejdźmy do stołu warsztatowego i przyjrzyjmy się bliżej upgrade'owi, który powinniście na samym początku jak najszybciej zaaplikować. Jeżeli zrobicie taki upgrade, to możecie dokonywać napraw na waszym sprzęcie, który się zużywa w tej grze. Nie kosztuje to absolutnie nic i jest to, no, must have. Ok, jeżeli filmik wam się podoba, zostawcie łapkę w górę, subskrypcję, komentarz i oglądajcie dalej. Przejdźmy teraz do mapki. Na mapce możecie bardzo łatwo zaznaczyć takie oto punkty informacyjne, które będą widoczne dla Was, ale też dla Waszych współgraczy. Aby taki znacznik zostawić, wystarczy, że dwukrotnie klikniecie myszką z daną ikonką w jakimś miejscu i możecie dać na przykład opis loch. Jak nie dacie opisu i dacie Enter, to w zasadzie zostawimy w zasadzie samą kropką, czyli bez opisu. Ale ja tutaj wpiszę potworek. Czemu nie? Dobra, i z takim oto opisem możecie też pokazać tę lokalizację do innego gracza. Możecie też w prawym przyciskiem myszki na takiej ikonce kliknąć, przekreślić to wtedy tę ikonkę i da do wiadomości, że być może coś tam już jest nieaktualne, baza się zmieniła czy cokolwiek. Spamować możecie też przyciskiem klikając na mapce dwukrotnie myszką. I teraz, żeby w ogóle te punkty były widoczne dla innych graczy, tutaj tę ikonkę musicie zaznaczyć. Ale uwaga, jak gracie nie na dedykowanym serwerze, ale z innymi graczami, no to ktoś może was zrajdować i waszą lokalizację praktycznie coś wam wykraść. Także róbcie to tylko dla zaufanej grupy ludzi i możecie też na przykład na chwilę pokazać tę lokalizację z danym graczem, z którym akurat rozmawiacie i po czym szybko schować. Tutaj widzicie tę kreskę, to jest taka granica, gdzie mój workbench, czyli stół warsztatowy, pozwala mi budować, ale to za chwilkę rozszerzę drugim workbenchem. Wystarczy go wybudować gdzieś tutaj w pobliżu, nie ma limitu co do budowy workbenchy. Możecie wybrać dowolne miejsce, które Wam się tutaj spodoba i będziemy mieli długie, długie takie kółko, które pozwoli nam budować. Dobra, to ja może tutaj troszeczkę zrobię taki mały setup, aby pokazać Wam, o co chodzi. Tutaj na tej drabince, tutaj sobie wszedłem troszeczkę wyżej i zobaczcie. Odnośnie tego zepsucia gry, o którym Wam wcześniej wspominałem, jeżeli wybudujecie cztery takie ścianki tak wysoko i będziecie jakąś konstrukcję wznosić, to zaraz Wam pokażę, o co chodzi. Jeżeli będziecie chcieli budować w ten oto sposób tę konstrukcję, musicie też zwrócić uwagę na to, żeby Wam odpowiednio element wskoczył, no to w pewnym momencie wydarzy się coś takiego. No nie jest to nic innego takiego nietypowego, ponieważ ta gra kalkuluje w każdym momencie, jakby wagę czy też ciężar tej konstrukcji i nie pozwoli wam budować. Tutaj widzicie różne kolory. Zaczynamy od niebieskiego fundamentu, po czym zielony, później mamy zielony bardziej taki jaśniejszy. Widzicie fundament niebieski, zielony i różne odcienie koloru zielonego, później czerwony i bardziej ciemny czerwony. Teraz to oznacza, że kolejna konstrukcja, którą tu wstawimy, ulegnie zniszczeniu, ale i również ta konstrukcja może ulegać degradacji z czasem, ponieważ te konstrukcje, jak też pada deszcz, ulegają zniszczeniu. Widzicie, tak umieszczę konstrukcję w ten oto sposób dalej, to mi się to praktycznie znowu zawali. I teraz moglibyście też powiedzieć, że dobra, no to dajmy tutaj taki wspornik z boku i wzmocni to tę konstrukcję. Jest to dosyć logiczne i w zasadzie tak to działa w prawdziwym życiu, ale dodaje to troszeczkę ciężaru. Natomiast w tej grze jest troszeczkę inaczej to rozwiązane i myślę, że nie bez powodu, ponieważ nie mam jakiejś zaawansowanej fizyki. Niestety to nie zadziała. Jest na to inny sposób, żeby to wzmocnić, ale jak ktoś jest uparty i powie, dobra, no to włóżmy drugą taką wspierającą konstrukcję. O, w odpowiednim miejscu oczywiście. Okej, no to teraz to powinno zadziałać tym bardziej, co nie? No, wydaje mi się, że nie zadziała. I to od razu macie dowód. Widzicie, nie zadziałało. Co trzeba w takim momencie zrobić? No, jest na to sposób. To jest przydatne głównie jak robicie konstrukcje typu większe takie właśnie osiedla, czy też domy wikingów. Możecie znaleźć później w grze taki log, czyli wielki taki kołek, ale to pokażę wam później, jak to pozyskać. Jeżeli wzniesiecie taką konstrukcję tutaj, która będzie wspierać całość, o, w ten sposób, tutaj czwarty element podniosę i jeżeli teraz naszą konstrukcję będziemy wnosić dalej, w ten oto sposób, układając, żeby było elegancko ze wzorem, to zobaczycie, że kolor jest zielony. I teraz o co w tym wszystkim chodzi? No, nic innego jak fundament od tej strony idzie. Tam mam troszeczkę też ten kolor czerwony jakby się pojawia. Nie wiem, czy to jest związane z tym, że niewłaściwie tu umieściłem, ale podejrzewam, że nie o to chodzi. Chociaż możemy zobaczyć. Weźmiemy i znowu umieścimy tę konstrukcję w ten sposób. O, i w ten sposób. No dalej przekalkulował na to samo, ale to nic, ponieważ mamy element wspierający tutaj po środku. I teraz pokażę Wam. Sam oczywiście, o tutaj widzicie, musiałem dojść troszeczkę drogą tutaj, widzicie, metodą prób i błędów doszedłem do tego, że faktycznie możemy przedłużyć ten element, ale z czasem znowu ta konstrukcja będzie nam się tutaj rozsypywać, także myślę, że tutaj trzeba też odpowiednio się przygotować i odpowiednie takie fundamenty stawiać i wsporniki, jak będziecie wznosić wasze konstrukcje. Dobra, ja teraz posprzątam i pokażę wam, jak możecie wcześniej w grze dosyć w nielegalny sposób, wbrew temu, co mówił Kruk, że nie możemy się tutaj zapuszczać do tego lasu ciemnego, no, widać to po tej muzyczce, słuchać w zasadzie, że nie powinniśmy tutaj być i już zacząłem się tutaj zabierać za takie drzewo, które nazywa się Pine. I teraz to drzewo zostawi mi komponent po rozłupaniu. No dobra, gościu, ja tu próbuję nagrać film, dobra? Nie przesadzę. Ja wiem, że jestem tutaj w ciemnym lesie, ale o, widzę, że kolega tutaj przyszedł.
Dobra, no jeżeli teraz rozłupiecie całość tutaj tego loga, czy tylko wielki taki kołek mamy i weźmiemy, ja to mówię kołek, także i tutaj mamy ten komponent. Jeżeli oczywiście opróżnię tutaj cały mój ekwipunek, to podniosę i pokażę wam, o co chodzi. Natomiast widzę, że tutaj mi te przeszkadzają w tym ciemnym lesie, ale to jest oczekiwane. Dlatego dajcie mi chwilkę, rozprawię się z nimi w odpowiedni sposób. Dobra, teraz możemy kontynuować i zobaczcie, tutaj jak tylko podniosłem ten element, odblokowane zostały nowe materiały, które nam będą bardzo pomocne. Między innymi taki młotek, który będzie bardzo fajnym narzędziem zniszczenia dla naszych wrogów i mamy też inne pozostałe elementy. Jednym z nich jest log pole, czyli taki wielki kołek 4-metrowy z takiego solidnego drzewa, który będzie naprawdę solidną podstawą, jak będziecie coś budować. Przechodząc dalej do konstruowania, no to jak znajdziecie się znowu w lesie, cali opuszczeni, macie tylko wasz stół warsztatowy i pochodnie i na przykład macie za daleko do bazy, no to możecie szybko w takiej kolejności się uratować. Wybudować przede wszystkim ognisko i wyrównać tutaj ziemię, żeby szybko budować naszą chatkę. Przy okazji, jeżeli macie ognisko, no to przy tym ognisku jak upuścicie jakieś przedmioty, to one powinny przetrwać przez dłuższy czas, nie będą znikać wam przy tym ognisku. Natomiast poza ogniskiem dalsze odległości, poza tą przerwaną linią, te przedmioty będą wam znikać po dniu, czy też po dwóch dniach. Ale dobra, wróćmy do domku. Jeżeli wyrównacie ten teren, przede wszystkim musicie wyrównać, nie zapominajcie o tym, to widzicie już niebieski kolor tutaj te nasze płytki podstawowe tutaj mają, o te deski, czyli to jest fundament. Teraz do tego fundamentu przestawiamy ścianę i też widzicie, one z automatu mają kolor niebieski, czyli są częścią tego solidnego fundamentu, jaką właśnie są te deski. Teraz musimy też te drzwi tutaj z tą futryną odpowiednio wstawić. Nie wiem, czy mi wskoczy dobrze? No nie. Myślę, że trzeba czasami zwrócić uwagę. Jest to bardzo intuicyjny system i nie jest przekombinowany i w sumie daje satysfakcję, jak się to wszystko wstawia. Dźwięki są odpowiednie i tak dalej. Dobra, mamy drzwi, teraz kombinujemy dalej dach. No to w taki sposób pewnie sami byście też do tego doszli, ale to moim zdaniem jest taka najpewniejsza metoda, żeby zmieścić tam łóżko i ewentualnie jakieś tam rzeczy typu jakaś skrytka na wasz ekwipunek i pomieści to dużo rzeczy. Teraz też warto tutaj o tych elementach wspierających wspomnieć. Jako ciekawostka, jeżeli teraz rozwalimy dach i zrobicie ten błąd, który robiłem na początku, a mianowicie będziecie budować tak, zamykać domek, czy też u góry, no to wam pokażę też później, to zobaczcie, że gra mówi nam wyraźnie, że nie jesteśmy ukryci. A teraz tak, odpoczywamy i mamy shelter, czyli schronienie. Teraz nie mamy ani schronienia, ani nie odpoczywamy. I taki byłby efekt, jakbyście zrobili ten domek, nie zamykając go tym słomianym właśnie częścią tego dachu. Dobra, jako następne oczywiście łóżko. I teraz łóżko będzie działać wtedy, jak będziecie mieć blisko źródło ciepła, czy też ognisko. No to wtedy gra pozwoli wam zasnąć i wypocząć. Teraz czujemy się wypoczęci, poziom komfortu 4, mimo że chatka jest bardzo mała, <laughs> no ale dobra.
Teraz, jeżeli chodzi o ten dach dalej, no to mogę Wam pokazać, że nawet w drugim stopniu tutaj wzniesienia tej konstrukcji, czyli jak mamy tę ścianę opartą na tym fundamencie drugiej ściany i jak dołożymy tutaj do góry ten dach w ten sposób i byśmy go nawet po boku zamknęli, uwierzcie mi, że gra znowu będzie rejestrować tak, tutaj widzicie, że nie wypoczywamy i nie mamy schronienia, a teraz z powrotem odpoczywamy, mamy schronienie. Nawet muzyka się przestawia. Słyszycie? <laughs> Słyszycie. Dobra. Teraz w każdym razie to jest też istotne na wasz ekwipunek. Jeżeli macie na przykład stół warsztatowy pod gołym niebem, no to gra po pierwsze wam nie pozwoli tego wybudować, a po drugie, jeżeli już pozwoli, no to deszcz będzie wam niszczył tę konstrukcję, więc trzeba mieć schronienie i też dach właśnie do takich konstrukcji, jak tak to będziecie budować. Ok, mam nadzieję, że ten poradnik wam się przydał. Do zobaczenia w następnym. Nie zapomnijcie łapka w górę i do zobaczenia, do usłyszenia.